Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie. KapitanFreak melduje się po raz kolejny na stanowisku, tym razem przy grze Alan Wake. A więc zaczynajmy. Czas. Aha, wygląda na to, że nasi przyjaciele przylecieli już.
You're almost at the power plant. Keep going. We'll give you support.
A, wsparcie powietrzne. Przydałyby się jakieś świetlne rakietnice albo coś w tym stylu, nie wiem. No cóż, miejmy nadzieję, że będą nam chociaż oświetlać drogę wystarczająco. Tędy nie przejdę, muszę iść naokoło przez las oczywiście. No ale trudno, jak mówiłem, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Na szczęście tam widzę jakiś budynek stoi. To jest chyba ta nasza elektrownia, do której zmierzamy już od jakiegoś czasu. O, to jest przydatne. Okej, przeładujmy. Aj, ała. Przeładujmy, zanim gdziekolwiek pójdziemy. Nie, mam tylko dwa naboje. Więc dla bezpieczeństwa przenieśmy się na pistolet. Chociaż dwa naboje też mogą krzywdę zrobić. Jakby się nad tym zastanowić. Trzy race, dobra, powinniśmy dać radę. O Boże, ile ich tu jest? Granat by się przydał. Dobra, spokojnie. Wow, co to było? Nie! Boże, zmarnowałem nie to, co chciałem. Dobra, trudno. Przeładujmy broń. Nie marnujmy niepotrzebnie baterii. Chociaż tych baterii zawsze mi zostaje dużo, więc co za różnica. Dobrze, jesteśmy na drodze do elektrowni. Czuję, że co najmniej jeszcze jedna fala będzie. I pewnie od...
We can't stay here. Get inside.
Robię co mogę, dziewczyny.
A, i zostaliśmy sami. Momencik, tutaj będę miał chyba zejście do jakiejś tajnej skrytki. O, właśnie tak. Co mamy? A, granaty świetlne. Amunicja do rakietnicy. Dobra, damy sobie radę z tym. Ile mamy tych naboi? 4 naboje. Naładowana? Nie, trzeba ustawić. Naładujmy teraz, póki mamy jeszcze okazję. I z pistolecikiem w dłoni idziemy w ciemny las. Okay, punkt zapisu. A to znaczy, że za chwilę to prawdopodobnie się zawali na nas. Boże. Raca, raca! Chcę was wszystkich na Boże. W ogóle się gubię, jak ta raca jest włączona. Z jakiegoś powodu. Dobra, koniec zabawy. Rakietnica. Co? Gdzie? Ucieka.
I recognized the logo on the power plant sign. I'd seen a version of it painted all over the area, signifying hidden caches of supplies.
Dobrze, obyło się bez. Tam coś świeciło. Dobra, nieistotne. Safe haven. Dobra, zobaczymy, czy faktycznie będzie tu bezpiecznie.
Hold it right there!
Miss Weaver! Cynthia! I'm a friend!
Prove it!
You knew Zane! Thomas Zane! You're the Lady of the Light in the song! You can help me!
About time! Young man, I've been waiting a very long time for you.
Okej. O! Fajna miejscowa.
It's in the well-lit room.
Excuse me?
What you need to drive the darkness back. The well-lit room is at the dam. I built the room to keep it safe.
Will it help me find Alice? Will it get me back to the cabin? Fine, let's go. I can get my friends to come back with the helicopter.
Oh, we won't go outside. Never at night. That's rule number 1. You've been breaking the rules, young man, and where has that gotten us, hmm? No, I have a secret route, a lit route, old water pipe.
Okej, zbieramy wszystko, co się da, bo coś czuję, że niedługo tutaj ludzie zaczną się zlatywać. Znaczy nie ludzie, potwory.
Something was damaged at the transformer yard. It's draining all the reserve power. Without it, the pipe will go dark. The power to the yard must be cut.
I kto to zrobi?
Let me guess. You want me to do it.
Young man, you're the one who likes to break the rules. I can't be outside in the dark. The kill switch is outside.
Fajnie wiedzieć. Okej, dobra. Miejmy to już za sobą. Wraca. Dobra.
Weaver had sent me to cut the power to the transformer yard.
Pozycjonowanie to zasada do sukcesu.
I was willing to do grunt work for her to get her to help me.
Dobra pozycja strzelecka to praktycznie rozwiązuje większość sytuacji.
I hoped Weaver was dependable. I had stumbled into this crazy world a little over a week ago. She had been living this insanity for decades.
Darkness waits in my dreams. Never go out on night. To co, ona te napisy rozstawia? Bo tak to wygląda troszeczkę. A, i tam musimy dojść, tak?
I could see the kill switch that would cut the power to the transformer yard. Now I had to find a way to reach it.
Co my tutaj mamy? Przełącz śluzy, obsługa wyłącznie... Aha. A nie da tam rady tak normalnie dojść?
If I could figure out the gates, I could use them to get to the kill switch.
Dobra, spoko, dawno nie było jakiejś zagadki logicznej. Zobaczmy, jak to się ma. Momencik. I teraz, jeśli dobrze wszystko wymyśliłem... Nie, źle wymyśliłem. Bardzo źle wymyśliłem. Dobra. Dobra, i teraz tak, po kolei. To.
Ah, god damn it. No. Geniusz, po prostu geniusz. Zbliżają się do nas. Keep i... A, światło mi światło włączone. Dobra, zanim ja cokolwiek wcisnę. O tak. O, jak już wcisnę, no to będzie Armagedon.
Who designs these things?
Wow! Okej.
Who designs these things?
Aha.
The transformer yard went dark and dead. Weaver's water pipe passage should now be good to go.
Dobra. I jeszcze jeden ten. O, spokojnie, Alan. Bez nerwów. Nie!
Who designs these things?
Coś mi dzisiaj ta gra nie idzie. Nie! Może fail za failem. <laughs> Coś strasznego.
Who designs these things?
Ale mi wstyd. Dobra, i tym razem damy radę?
The transformer yard went dark and dead.
A, daliśmy.
Weaver's water pipe passage should now be good to go.
I teraz coś na nas wyskoczy na bank. No, chodźcie tutaj. A raca. Przy okazji, czy coś od tyłu nas nie zachodzi? Nie, nie wydaje mi się. Dobra, naładujmy broń. A nie, tylko 3 naboje nam zostały. Dobra. Co to jest? Uciekamy, uciekamy!
Dobra, zrobimy inaczej. Jeszcze jeden granacik, proszę bardzo. Już mogę stąd A. Mogłem sobie pewnie cały czas to samo tworzyć. No trudno, dobrze, ustawmy tylko na flary jako domyślne. Strzelba w dłoni i wracamy do naszej pani światła. A, nie po oczach, kobieto, nie po oczach. No i co teraz im powiesz?
This way, young man. Follow me. Come, come, the pipe's empty now. We're ready to go.
Mhm. Dobra, no, prowadź. Kobiety przodem.
This way. We need to go. I knew them both, Tom and Barbara. I had such a crush on him. <laughs> Such a beautiful man. I was jealous.
Change the bulbs? Co to znaczy w ogóle?
There was a part of me that was maybe a little glad when she had the accident. <laughs> And then Tom started writing and woke the darkness up. He tried to bring her back, but you can't do that. There are no free rides like that.
I'm starting to realize that.
In that case, young man, perhaps you're a smarter man than Tom was. The witch looked like her, but it wasn't. Barbara was sweet. He didn't understand until it was too late. He tried to undo it, wrote himself, her, everything he'd ever written out of the world. Oh, he was so famous. And afterward, no one knew. Oh, Tom. He left only one thing behind in my care, in case it happened again. Insurance. He trusted me, or perhaps used me a little. Tom knew how I felt, knew I wouldn't refuse him.
Przeklinam cię, Tomasie Zane.
I built the well-lit room and put it there.
Okej.
It's been waiting for you. We are characters trapped in a story you have written, and none of us will survive to see the end of it. If the darkness isn't stopped, she'll twist the story to her own dark ends.
How do you know all this?
Tom, that's the way he wrote it. He still talks to me, you know, in television, from beyond, from below.
Okej.
We have both been touched by the darkness, young man. He saved us both with light, but the darkness stays with you. Leaves a stain. This pipe will take us directly to the well-lit room.
Okay, I need to call my friends, tell them where we're going.
Hello? Al!
Barry, we're headed to the dam in one of the pipes. Meet us there.
Okay, I'll tell Sarah.
It's Sarah now?
Whoa! No! For the sweet love of...
Wow.
Barry!
Barry! We gotta go see if they're okay.
They're probably dead. You must reach the well-lit room. This is no time to be a selfish idiot.
That's my best friend!
I wychodzimy szukać Barry'ego, oczywiście. Inaczej byśmy nie mogli postąpić. Rozbili się.
Well, be a fool. I'll use the pipe. I'll meet you at the dam if you make it.
Okej. Wracamy do gry.
At least I didn't have to worry about her. She knew how to stay safe.
Może stronę maszynopisu widzimy. Weźmy, zobaczmy.
Sarah was almost starting to relax. Maybe they could turn this into a win yet. Suddenly, there was a piercing.
Czyli jak my nie byliśmy w stanie odgonić ptaków za pomocą latarki, no to niestety tak to się skończyło, a nie inaczej. A te ptaszyska jeszcze lecą. O! Jeszcze gdzieś jesteście? Tak, jeszcze latają. Dobra, trzeba się stąd wynosić. Dobrze, jest stałe źródło światła, jest nasza skrzyneczka. Trochę baterii, trochę ammo. Fajnie, wszystko pięknie. Trzeba uważać, bo chwila nieuwagi. Na niebo cały czas trzeba się gapić po prostu. Dobra. Aj. Zobaczmy, co będzie tam. A, nie, to mogliśmy przejść ten. Dobra. Spokojnie, powolutku. Dobra. Chyba na razie... A! A! Wyhaczyłem was, ptaszki.
Było blisko. Dobra, jesteśmy coraz bliżej tego helikoptera. Dobra, mam nadzieję, że oni tylko przeżyli, że mają się dobrze. Tak, już jesteśmy praktycznie na miejscu.
Barry! Sheriff Breaker! Sarah! The crash site looked bad, but as far as I could tell, the wreck was empty.
A to wcale niekoniecznie oznacza, że wyszli z tego cało. Mógł ich opętać mrok równie dobrze. I na to samo by wyszło. Dobrze, idziemy dalej. The well-lit room. Dobrze oświetlony pokój, jeśli dobrze tłumaczę. Okej.
Barry! Barry!
Hold it right there. Freeze! Oh, no you don't.
Boże, z kim oni walczą?
Keep shooting!
Hang in there, I'm coming!
Shooting!
Moment, rakietnica. Ło! Uhuhuhu. Weźmy jeszcze raz, wystrzelmy.
Hold it right there. Oh, no you don't. Keep hitting them! It's far enough.
Tu może weźmy naszą strzelbę. O, pięknie.
You know when to make an entrance, Wake. We were ready to make like Butch Cassidy and the Sundance Kid.
I have a different ending in mind.
Yeah, I'm fine. Thanks for asking.
I knew you'd be all right.
How's that?
The Flaming Eye of Mordor?
Ah, laugh it up, funny man.
Gdzieś tu powinna być jakaś... A, tajna skrytka jest.
Do we have somewhere to go?
Weaver will meet us at the dam.
Dobra, trochę więcej ammo. I bardzo mnie to cieszy. Gdzie mam teraz? Ło. Dobra. Chodźmy tam do nich. Gdzie oni poszli? Bo tak czy inaczej... A, za mną są. Dobrze, tam minimapa pokazuje, żeby przejść do przodu.
When you spend most of your night running uphill while a crazy bunch of demon hicks try to take your head off with axe, you know your helicopter crash landed in spring.
Zaraz będziemy przy tamie. Na szczęście znowu jesteśmy w miarę dobrze uzbrojeni, więc czuję się bezpiecznie, <laughs> można by powiedzieć.
<laughs> Ooh, I should have kept that gym membership.
You see those lights? That's the elevator we need to take.
Ehe. Niestety, siły mroku nam chyba na to nie chcą pozwolić.
What the hell is that thing?
Wow!
It's everywhere!
Wraca!
Oh crap, there's more than one of them!
Spokojnie, musimy się rozeznać w sytuacji.
Nothing moves like that. It's impossible.
Ah! Al! Do something!
Tak, robię co mogę.
He's too fast. I can't get a shot.
Dobra.
Zdjęci.
Was that it? Are we safe?
That was... wow. I think we're okay.
Dobrze, kochani, myślę, że na dzisiaj to by było na tyle. Lajkujcie, dislajkujcie, komentujcie.
Hey, pal, I got a bad feeling.
A na kolejny odcinek kapitalnego grania w Alana Wake zapraszam was na mój kanał już jutro.
Let's keep our eyes open.
Znaczy, nie może, niekoniecznie może z Alana Wake, ale wiecie, o co chodzi, kapitalne granie jutro. Na razie, pa pa.
Find the lady of the light, gone mad with the night. That's how you reshape destiny.